Strony Bartosz i...
Bartosz.
Czyli Team Bartoszów. Dzisiaj postaramy się, bo wczoraj nam znowu nie wyszło. Więc może dzisiaj nam wyjdzie te 100 wave'ów. Jak myślisz, Bartosz, wyjdzie nam dzisiaj czy nie?
Może.
Dobra, to gramy. Już bez przedłużania, bo taki zmęczony wróciłem z kościoła. Kto z was w ogóle wierzy w Boga, niech zostawi subskrypcję. Albo... Dobra. A ten, kto nie wierzy, niech zostawi lajka. Czyli powinno być pół na pół. Albo nie wiem. Ale dobra. Na razie gramy rundeczkę i zrobimy rekord. Widzowie, napiszcie w komentarzach po raz kolejny, jaki był wasz rekord fal. Powiem wam w ogóle taką ciekawostkę. Przed chwilą, jak mieliśmy nagrywać, dzwoniłem właśnie do Bartosza, ale okazało się, że gra rundę i nie zgadniecie, ile miał fal. Bartosz, to powiedz, ile miałeś, bo ja już tam
315.
315 fal. Jakbyście go nie dosłyszeli, to już mnie na pewno usłyszeliście. Dobra. Ja dzisiaj dostałem takiego super puncha do laserów, ale to był bardziej well punch, nie wiem. Ale to nie było, znaczy to było takie coś. Tak dostałem. Bartosz, a ty co lepiej robisz, super puncha czy well puncha? Bo ja myślę, że lepiej robisz super puncha.
Tak to.
A co wygląda ładniej, super punch czy well punch?
No, myśli.
A nie, super punch ładniej, ale takie inne pytanie do ciebie. Ile razy, nie, kiedy było ci najtrudniej odróżnić super puncha od well puncha? Czy nigdy ci nie było? To miało być nie na ciebie, na bota. Do 14 fali przetrwał. Robimy rekord fal. Przypominam, nie bijemy się. Dobra, wierzę ci już z tym, bo teraz dopiero nie patrzyłem tego z tej strony, jak ty grasz skillowo. I teraz sobie przypomniałem, że ty masz przecież takiego dobrego skilla, że dałbyś radę to zrobić. A jak myślisz, uda ci się w ogóle kiedyś w życiu pobić ten rekord?
No raczej nie.
Kurde, przeniknąłem. Czy nie wiem. To...
Baw się!
Ale nie, bo ja musiałem klaczować, bo wiesz, nie zadziałało mi to.
Dobra, well punch, well punch, super. Super puncha czy well puncha wolisz robić? A nie, już się pytałem o to. <laughs> Widzowie, teraz robimy 100 fal. Teraz na serio, Bartosz, postaram się. Bo ty teraz już jesteś przygotowany. Teraz ja chyba zachowuję się tak jak ty wczoraj, czyli no, nie udają mi się klacze na wave'ach. A napisaliście w ogóle, widzowie, czy mamy mówić na to wave'y czy fale? Dobra. Ja chcę chociaż, żeby było dzisiaj 100 fal.
Co?
Co? Hej! Co?
Tam ty masz 20 rola.
Ale ja nie mam border rola. Ja go nie mam.
No wcale.
No nie mam go, możesz to zobaczyć. Widzowie, teraz pokażę, zobaczę to na odcinku.
To Bob miał, nie?
No ale ja nie mam. Dobra, jak mi nie wierzysz, to nie musisz wierzyć. Ale teraz pokazuję widzom, że nie mam.
To mnie warto niby.
Nie wiem, czekaj, ja muszę sprawdzić. Patrzcie. Mityczne emotki. Pokażę wam. BD20 roll zablokowany. Nie wiem, jakiś błąd.
A Bartek, to jest B20 roll.
Jeszcze raz.
To jest BD20 roll.
Nie wiem. Widzowie, wiecie co to jest? A, BD20 roll to jest ta kostka.
To jest D20 roll.
D20 roll?
No, nie BD20 roll.
To nie wiem. <laughs> Haha. Tego to nie wiem na pewno. Kurde,
No ty tak mówisz.
no. Ja mówię BD20 roll. To bym go trafił. Trzeba...
A czemu też każda ode mnie technika odgapia? Dosłownie.
Nie. Przecież ja po prostu panczuję.
No, z moją techniką.
No to, a może ty moją, nie wiem. A kiedy ją wymyśl? Nie, nie wiem.
Może
Ja mam jedną technikę i czasami używam tej, a czasami tej. O, Ekopas. Dzisiaj się z nim Tak, on mi właśnie zrobił tego super puncha. Za chwilę pod...
dosłownie, tym Karolem Każdą technikę ode mnie odgapiliście.
Ja nie odgapiam, ja po prostu biję, używam.
No ale... No.
No, dzięki, że potwierdzasz.
A chłodnie znajdę, no dobra.
Sam odgapiasz, bo ja tą technikę robię.
No.
No tak.
To czemu wcześniej, kiedy ja nie zrobiłem pierwszą za lasery na waszych oczach, to czemu wcześniej nigdy wy jej nie robiliście?
No bo ja nawet nie umiem rozpoznać, kto robi jaką technikę, więc... Co ty chciałeś zrobić?
Ryka.
Ale ty mnie panciem chciałeś uderzyć. Ej, Bartosz, już mamy w ogóle... Może... Czekaj, jeszcze nie. O, czekaj, przejdźmy te bloki i będą dwa suby. O, jeszcze co najmniej 8 musimy zrobić. Ej, Cosiek? Ej, Kopas, nie zapraszaj mnie. Za chwilę ci się cię
Co to ja zrobiłem?
Nie. Jest!
Ale ty nie wiesz, co ja zrobiłem.
Co?
Normalnie mi kolce wybiły, a ja musiałem klaczować. Nie! Nie!
Co się stało?
Musiałeś. Musiałeś.
Ale co musiałem?
No wciśniem mnie kopnąłeś.
Nie kopnąłem cię kikiem.
No.
Tak, nie kopnąłem cię. Ja używałem kika i widziałem.
No ja nie wiem, jakie ty masz lagi.
Chyba nie wiem, jakie ty masz lagi, bo nie dotknąłem cię w ogóle. To, że ty zrobiłeś błąd, to już nie moja wina.
To dziwne, że mnie kick kopnął.
No, a dziwne jest to, że ja jechałem kikiem i byłem przed tobą, więc niby jak cię miał uderzyć. O, robimy 2 na 2. Dawaj na niego, na Ekopasa. On ma puncha, oni mają puncha wszyscy, więc będzie wyrównane. Widzisz, jaki on...
No co?
Aha, ty go już porobiłeś. O, walnął mnie.
Nienawidzę tych grabi.
Ja znowu mam
Dobra, no co.
Postaw.
Ładny Bartosz. A nawet jak cię uderzyłem kikiem, to musiałem to zrobić niechcący, ale na serio nie widziałem tego, żebym cię uderzył.
Ja nie wiem, jak tyś mnie walnął, jak ty byłeś pół kilometra ode mnie.
No. Nawet jak cię walnąłem, to sorry za to.
Tylko zmień na 4 osoby.
Czemu?
Żeby nie było botów.
Ale fajnie się z botami gra.
Będziemy robili te dwa triki, wiesz, które.
A. Triple i... Strike you. A że ja tripla, ty to. To czekaj. To robię grup.
Wiesz, jakiego puncha założyłem?
Tak, tego ekopasowi. Nie, mi zrobiłeś. Tylko nie umarł. Zapraszam was. Zapraszam was.
A. No to zaproś.
Zapraszam.
O.
Tylko Ekopas wyszedł z gry. Bo chyba się wkurzył. Juli, Juli.
No dobra, to
O, to na Erika.
gramy. To
On ma bota w grupie. Jest 2 na 2. To nie miało być jakby co na ciebie. Ale jak go te bloki tak wybiły, że... Co? O chłopie, czy ten Erik to nie jest taki nubek?
Ale to zrobił ci super puncha?
Nie, to chyba bardziej nie był super punch. Bo to nawet nie da się nazwać dolnym super punchem. Po prostu podwójną spacją i dopiero tak jak ja. Ja pamiętasz mój stary sposób na super puncha? Podwójna spacja i dopiero potem punch. I po prostu uderzył i jakby zepchnął, można powiedzieć. A nie zrobił super puncha. Patrzcie widzowie, jaki mój kolega to Sigma. Po raz kolejny to mówię.
Jestem Sigma.
A patrzcie, jaki tamten nubek. Widzicie, nie umie nawet jednych porządnych bloków zrobić. Dobra. O. Jakiś Ronaldo Pro zaczął grać. Ronaldo Noob. A nie, Ronaldo Pro. Widzowie, jak jesteście za Ronaldem, to subskrypcja. A jak Messi, to like. Nie, bo Messi to nie powiem co, ale jak ktoś z was lubi, więc dlatego nie chcę go wyzywać. Bo
Kto mi się pytał?
pewnie ktoś go lubi, ale no nie rozumiem tych ludzi. Ej, a czy na tamtej rundzie taki sam bot grał? Czy był inny?
Nie, inni.
Ja chciałem bardziej zrobić botowi.
Nie.
Ekopa swojego pierwszego... Erik swojego pierwszego... Tego... Swojego teammate'a stracił. O właśnie on tak mi... Patrz, ja ci za chwilę pokażę, jak on mi to zrobił.
Ej.
On mi zrobił po prostu takie coś. O, takie coś. O tak jak on teraz robi. To on tak po prostu.
No co?
Wleciałeś z nim z lasery. Taki teamwork. <laughs> Bartosz, to chyba był nasz najlepszy teamwork w historii.
Ale myślałem...
Widzowie, opowiem wam historię, dlaczego jedne drzwi u mnie w domu tak trudno się dosyć otwiera. Wy tego nie wiecie, ale wiecie dlaczego? Bo jak ja tam byłem mały, wrzuciłem monetę i ona się tak zablokowała, że trzeba było kluczem. Ja próbowałem kluczem, ale zadziałało i teraz nadal tam ta moneta jest, tylko po prostu trudno się otwiera te drzwi.
Ale dacie.
Da się. Byłem właśnie w tamtym pokoju i sobie teraz przypomniałem o tej monecie. To jest jego sposób na robienie super punchy. Pokażę ci teraz. Patrz. To jest jego sposób. Podwójna spacja i punch. Rozumiem go, fajnie się tak... Watch me, watch me, watch, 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 watch. D to the quad. D to the quad, D to the quad. Ej, ja chyba przez 4 minuty nie klikałem kropki i ona nadal się nie włączyła. Erik i Snoop. On nie umie zrobić super puncha.
A w ogóle czy coś on umie? Co on robi?
Umie? Może umie kupować rzeczy w grze.
Nie! Kliknąłem przypadkowo na 20 lajka, to nie trafiło. Patrz, patrz, patrz. Asija dziedzinu łaga. Do imacypluj. Do imacypluj.
I ma chip. Sorry, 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 sorry.
Skaczesz mi.
Nie! Nie muszę, ja ściągam, ja to niechcący.
Ale nie laser.
Ale ja to niechcący zrobiłem. No tak. Ja sobie pomyliłem miejsca. Myślałem, że stałem idealnie przy rogu, żeby tego Erica walnąć, żeby się tym bardziej nie sklaczować.
No to skaczesz mi nie do laserów.
Dobra.
Ok?
Dobra, tylko odsuńmy jakoś tego Erika, żeby on mi nie zrobił jeszcze do laserów. Ale skakać nie do laserów, ani nie do Voida.
No kurczę, no dobra. Przewijałeś mnie.
Ej, ten... On się nazywa Peng.
Peng.
I ma...
Peng.
Nienawidzę tego głupka Erika. Erik, mama cię nie przewija. Porobiłem Erika.
Każ. Ale ty mu zrobiłeś super puncha?
Uderzyłem go tak, że te jakby... Nie wiem, ja go uderzyłem i te zielone listki, zielone zielonki go po prostu wleciał do laserów. Więc
Jezu!
byłem współmordercą. No co?
Ale mnie ten.
Jakby co, tylko dlatego użyłem kika, bo przypominam o tej zasadzie, żeby się uratować.
Ja! Jak mnie kusiło wtedy użyć na 20 koła, nie?
<laughs>
Nawet się podskoczyłeś.
Ja wiem, jak to się kusiło, bo jak ktoś tak stoi, to... Ej, mamy 11 subów! Żartuję.
No to się nie kłamie.
Nie kłamię, tylko żartuję. Jaką muzyczkę tam puszczasz?
Liczę, żeby Karol dzisiaj do mnie przyjechał.
Dzisiaj do ciebie przyjedzie?
Może.
Ale ci zazdro. Chociaż niedawno do mnie też przyjechał. Walnięty i teraz tego dobij.
Nie! Jak? Ja chciałem go zblokować. Dobra, to ja mogę go do 20 koron.
Dobra. Go możesz.
Aha. Jak on nawet klacza nie umie serio zrobić.
No. Nie, a jak on zdobędzie 2000 koron, to ja nie rozumiem tego. Ja zrobię z nim wyścigi na mapkach. I zobaczymy, kto wygra. Jak ja z nim wygram z floor flipa, to on zasługiwałby na 5 koron. Gdybyś podskoczył, to bym mógł ci za lasery zrobić. Co nosa?
Nosacz!
A nosacz, to już rozumiem.
Nosacz!
Nosacz. I maci pilarz. I maci pilarz.
Bartosz, wyłącz to! Widzowie, jakby to nie ja, tylko jakoś Bartosz dziwną muzykę puszcza. Po co ty jakieś dziwne... Skaczesz mi, nie do laseru. Skaczesz mi.
Tylko nie do laserów.
No nie.
Ani do Voida.
Ale dobra, złapałeś. Porób nubka. Nawet go trafić nie umiesz. Serio. Teraz! Teraz, teraz, dawaj mu. Przecież to wystarczy tylko punch i podskok. I mógłbyś na odcinku zrobić super puncha do laserów ładnego.
Przecież to by zrobiłem już.
No ale mógłbyś mógł. Bo mi to zrobiłeś niechcący, więc... Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak myślicie, kto dłużej gra, ja czy Bartosz. Bo my wiemy, ale no... Nie możemy powiedzieć. Zgadnijcie. Albo dobra, nie zgadujcie, ja grałem dłużej. A ty miałeś kiedyś przerwę?
Patrz, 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 patrz. No nie, gdyby...
Miałeś kiedyś przerwę z Stumblem?
Myślę. Z Brawlem?
Ze Stumblem. No za. Widzowie, widzieliście to jaka Sigma? Mój to kolega? Esafa. Dołącz się, Bartosz.
Ale to było... Jeszcze się nie obraził?
Jeszcze, ale chłopie, ładną bombę mu zrobiłeś do laserów. Ale skaczesz. Przypominam. Skacz. Czekaj, najpierw sobie...
Czekaj. Ja tych bloku.
Ja chciałem tamtego bota zniszczyć. <laughs>
Jestem.
Skacz.
Miałem mało czasu, więc dlatego mi nie wyszedł. A tak to bym musiał się chwilę przygotować, wiesz. Tak jak ja mam te przygotowania do super puncha. Ja wolę zrobić super puncha, jak ktoś mi nie skacze. Wtedy jest łatwiej, bo wiesz, że on podskoczy najczęściej. Ha, ha, ha. Fuck off. Tyn, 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 tyn. Ej!
No co?
No jajco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Cześć, mam kika.
Skisłeś!
Skipłem.
5, 4, 3, 2, 1, zgniłeś!
Czy wiesz, że teraz musisz mi dwa razy skakać?
Nie.
Tak, bo użyłeś na mnie kika.
No i co, ty na mnie BD20 rola.
Ale nie trafiłem cię.
No ale użyłeś.
Ale nie trafiłem.
Ale użyłeś.
Ale nie mogłem. Ale nie powiedziałeś, że nie mogę używać, tylko powiedziałeś.
Mówiłem. Mówiłem, że...
Mówisz, że nie mogę na ciebie używać.
Ale chciałeś we mnie, więc to i tak się liczy.
Ale wiem. Ty też chciałeś we mnie, więc musisz mi raz skoczyć.
No. Nie. Bo ty też mi próbowałeś, nikt sobie nie skacze teraz.
Ty dwa razy, ja raz.
Nie.
Tak?
Nie.
Nie no, głupio jestem, nie?
Jak ktoś zrobi specjalnie, a druga osoba się odegra, nieważne ile razy zrobi, tylko nikt sobie nie skacze.
No to jest super.
No ale no ty zacząłeś, ja bym nie uderzał cię, tylko ty zacząłeś.
On w ogóle trafił, nie?
Jakie, ej, co mi się stało? Jaki blok mi się stało? Widzowie, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy zrobili ten rekord wave'ów. Aha, my przecież mamy robić rekord wave'ów. Co to jest?
Hihi. Dostałeś puncha. Hihi.
Ja ten Erik.
Nosa. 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 Ej, jak ty się tak ratujesz?
Kończę tę rundkę.
Musisz kończyć? Ale co kończysz rundę?
No i będę musiał kończyć.
Nie chcecie już grać?
Nie.
Ale o co ci chodzi, że kończysz?
Może źle zrozumiałem.
Ale... Pa, widzowie, kończymy odcinek. Narka.